No i witam Was w filmiku wyciąganie, wymiana kratki nawiewów. Kratkę nawiewów sobie zakupiłem no, na Allegro. Na AliExpress to samo jest. Zawsze trochę taniej. Jak ktoś ma czas, żeby poczekać, to może sobie zamówić z AliExpress. I tak, ja już mam to uwolnione, ale otwieramy schowek i stąd zaczynamy ciągnąć. Jak już wyjdzie Wam, to sobie wtedy podkładamy w to miejsce szmatę, żeby sobie nie porysować sobie tego tutaj od radyjka, jakiegoś panelu. To wszystko trzeba podłożyć tutaj ściereczkę i dopiero szarpać dalej. Wyciągamy, zaraz to zrobię i wypniemy wtyczki, bo będzie, tu są dwie wtyczki przy tych, jedna jest do ciepło-zimno, do sterowania nawiewów, drugie jest, bo to nie jest mechaniczne, tylko to już jest od E46, to już jest sterowanie elektryczne nawiewami. Po prostu jest tam czujnik położenia i sobie czy tam jakiś tam potencjometr i odpowiednio daje tu ciepłe lub zimne powietrze w nawiewy, ale idzie to sterowanie jest przez komputer lub i te dwa przyciski pana, plus wtyczka od, czyli jedna wtyczka od tego, jedna od tego, jedna od ciepło-zimno, awaryjne zamykanie drzwi i start-stop. Dobra, założę sobie tą ścierkę i te wtyczki Wam pokażę. I tak, jedna wtyczka tutaj od start-stop, a tutaj wciskamy po prostu, łatwo wychodzi. Tu z boku wciskamy z jednej, z drugiej strony zaczepki. Tak samo ta wtyczka wygląda. Od tej wtyczki od awaryjnych i od otwierania drzwi. Tutaj widać ten potencjometr cały. I to jest ta wtyczka. No Boże, ta wtyczka czarna to jest od potencjometru jest biała, czarna jest od przycisków. No i tak, torksik. Torksik, jaki to będzie torksik? Aha, torksik T15, tak? T20. T20. Odkręcamy to. Wyciągamy, bo nowa kratka nawiewu wygląda prawie tak samo, tylko inaczej. Wygląda tak. Jest, czym się różni? Ta część jest identyczna, ale W oryginale mamy te elementy metalowe, jak widać, a tutaj są chromy po prostu z plastik chromowany. No jak już odkręcimy te sobie torksiki, no to też zaczaski trzeba podginać, wyciągnąć i powinno już być. Później jeszcze trzeba będzie przyciski przełożyć, bo chyba przyciski są przyczepione do tej konsoli, czyli je się wkłada, wciskamy z dwóch stron, pewnie wciskamy tak, te blaszki trzeba wcisnąć, tą blaszkę i tą, i pchnąć od tyłu do przodu, później tutaj wsunąć. Widzę, że no jednak ten zamiennik jest ten, tak prawdę mówiąc, no jest taki, no nie podoba mi się specjalnie jego wykonanie. No ale to jest poklejone w tym miejscu, to już tego nie wyciągniemy. No nic, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Osobiście nie wyrzucałbym oryginału, raczej bym użył go w razie czego, zostawiłbym go sobie i w razie czego użył go to jako dawcę części. Chociaż tu jest wyłamane. No ciężko by to było odbudować, ale na przykład jak te chromy by poschodziły, to to można by było wymienić. To założyć zamiast tych alachromów. No dobra. Wyklikuję te wszystkie zaczepy i spróbuję to wyciągnąć. I tu jest jeszcze taki zaczep, którego nie było widać. Tak się zastanawiałem, co mi trzyma, więc mamy 6 u góry plus ten jeden taki. I zacznijcie sobie od tych czterech na dole, bo bardzo łatwo idą. Widzicie, to wszystko się rozpada. Jest tyle części już jest. No i tutaj wciskamy. No, jedną ręką tego nie dam rady, ale wciskamy dwie strony i wypychamy do przodu. I udało mi się to zazbroić, chociaż chyba z 3 razy to ściągałem. To tak, tutaj mamy o taki element. Musimy tam włożyć ten wodzik. O, z tego drugiego pokażę. To musimy włożyć ten element z tym trójkącikiem, żebyśmy mogli śmiało ruszać. Sprawdźcie sobie od razu, bo mi się to jedno się zblokowało, nie chciało się kręcić. Wyciągnąłem, jeszcze raz włożyłem. Czy wszystkie się kręcą?
Przyciski chodzą. Wszystkie klapki się kręcą, wszystko się obraca, żeby później nie rozbierać drugi raz jeszcze tego. No nic, dobra. Czyli co? Znowu te 2, 4, 6, 8 torksików, te 20. Przekręcamy tutaj. No i wtyczki. Aha, jedna jeszcze jest takie mocowanie na tym elemencie. No to trzeba ten jeszcze to też wcisnąć, żeby ten kabelek się ładnie układał. Tu widać, że nawiewy, jeszcze jakieś czujniki temperatur są, czy coś takiego. No. No i później to zamykamy. Tu jest okazja sobie to wszystko wyczyścić teraz. Już później do tego dostępu nie będzie. Więc ja to czyszczę, skręcam, wkładam i zobaczymy, jak to wyszło. No i tyle. No i efekt końcowy jest taki. To są te chromy. A to jest oryginał. No ale ładnie to wygląda. Ładniej niż zepsute. Pozdrawiam i do następnego.